Dzień dobry, dzień doberek. 7:45, 4 sierpnia 2002 roku. Uważam za rozpoczęty kwadrans biznesowy. W sumie tak szczerze mówiąc, to się pogubiłam w liczeniu, ale już trochę tego mamy. <laughs> Już trochę jest. Poczekamy chwilkę, aż się wszyscy zbiorą. A kto przychodzi, niech się wita, żebyśmy wiedzieli, z kim się rozmawia. Będzie nam trochę łatwiej. I wtedy też wytłumaczę, skąd mój dzisiaj piękny wygląd. <laughs> Jak już trochę osób się zbierze, co by trochę zmniejszyć ilość domysłów. Cześć Marcelka, cześć. Cześć, cześć. Widzę, że jest jeszcze 6 innych osób, więc zapraszam, żebyście się przywitali, żebyśmy, wiecie, łatwiej się rozmawia, jak wiadomo z kim. <laughs> Cześć Marcelino, już się witałyśmy, Ewelina, Ania, heja, heja. Zaraz wam się będę tłumaczyć, dlaczego tak wyglądam. <laughs> Ula, Ania, cześć, cześć. Super, fajnie, że już was trochę jest. Tak wygląda, jakbyście normalnie czekały, <laughs> bo tak wpadacie wszyscy zawsze grupowo. No więc moje spuchnięte oko wzięło się z tego, aż wiecie co, musiałam zmienić oświetlenie z prawej na lewą. Wy widzicie to w lustrzanym odbiciu, ale mam spuchnięte oko, bo ja się, kurczę, starzeję, wiecie, kurczę, po 30 to już koniec świata. No mam alergię na coś, znaczy już wiem na co. Na serum, słuchajcie, serum do twarzy. Kupiłam sobie jakiś czas temu i to ono mnie uczula. Także już mam nadzieję, że nie będę tak pięknie wyglądała <laughs> nigdy więcej, ale no póki co zastanawiałam się, czy wziąć okulary, czy nie, ale mówię, biorę to na klatę. Biorę to na klatę, już wolę gadać z wami ze spuchniętym okiem, ale patrząc na was niż jak, wiecie. O Jezus, nazwisko mi wyleciało z głowy. O Jezu, dobra, nieważne, nieważne. <laughs> Nie było tego, wytniemy. O, jeszcze więcej osób doszło. Ania, Marta, Aga, Kasia, super, fajnie. A ja Was dzisiaj tutaj ściągnęłam w ten piękny, słoneczny, gorący, upalny dzień, dlatego że iż chciałam z Wami porozmawiać o takiej jednostce czasu jak 10 minut. I w ogóle powiem Wam, skąd się wziął ten temat. Znaczy, może nie temat, tylko akurat taka jednostka czasu, bo temat się wziął z tego, że bardzo często o to pytacie, albo ja zauważam, że nie zauważacie takiego potrzeby wzięcie pod uwagę, że 10 minut to jedno, Boże święty, ale się plączę, to jednak jest wartość, którą musimy wziąć pod uwagę. A więc 10 minut się wzięło stąd, że miałyśmy takie zebranie z moim zespołem, no i rozmawiałyśmy o różnych tematach, które warto by było u nas w gabinecie poprawić. No i między innymi było to, że brakuje nam czasu na wypełnienie karty na bieżąco. No więc padła propozycja, żeby po każdej wizycie zostawić 10-minutową przerwę na to, żeby wypełnić te karty, żeby posprzątać, żeby tak wszystko na spokojnie, coś tam. Wiecie, no już myślę, że poznaliście mnie na tyle, że wiecie, że ja nie jestem osobą, która ciśnie nie wiadomo jak, ale są sytuacje, kiedy cisnę, szczególnie jeżeli chodzi o pieniądze i to jest sytuacja, w której można uniknąć niezarobienia pieniędzy. Tak więc bardzo szybciutko wytłumaczyłam dziewczynom, ile dla nich, znaczy w kontekście mnie to by były inne wyliczenia, ale ile dla nich byłoby straty na jednym dniu, zostawiając przy każdej osobie 10-minutową przerwę, bo to jest, no to tam wyszło nam, że to będą jedna, dwie wizyty, więc tam w przeliczeniu wyszło mi prawie 300 za straty na jednym dniu i one, o wow, rzeczywiście, <laughs> rzeczywiście, to nie chcemy, to jednak ogarniemy, nie? I właśnie to było dla mnie takie pokazujące, że trzeba mówić o tym, że to nie jest tak, że my po prostu sobie zrobimy przerwę po zabiegu. My zaczynamy tracić na tej przerwie. I z jednej strony jest to dla Was nauka, jeżeli macie pracowników, żeby uświadamiać ich o takich podstawowych tematach biznesowych, bo oni nie wiedzą, ale też nie muszą wiedzieć. Oni są pracownikami, ani właścicielami gabinetów, ale oni muszą mieć świadomość tego, że ich praca jest wyceniana praktycznie na minutę. To nie jest kwestia tego, czy przesiedzę godzinę, czy nie przesiedzę godzinę, tylko każda minuta jest dla nas stratą. I nie tylko dla mnie, ale też dla nich. Rozumiecie, nie? I to jest jakby jeden aspekt tego, ale to, co Wam dzisiaj chciałam przekazać jako właścicielom gabinetów, czyli przedsiębiorcom, którzy muszą znać taką realną wartość tych 10 minut. Po co ja Wam chcę o tym powiedzieć? Dlatego, że często pojawia się coś takiego, że na przykład dobra, pani nie płaci za to, bo przecież zajęło mi to 5 minut. Bez przesady. Albo dobra, tam, dobra, to ja poczekam te 20 minut, najwyżej będę miała sobie okienko i okej, luz. Niech pani tam będzie, jak pani będzie. Ja zostanę dłużej w pracy, najwyżej czy coś tam. Albo Niedbanie o to, żeby dziury pomiędzy klientami łatać, czyli jak zostanie jakaś tam 10-minutowa dziura w buksie, to już nie będziemy dzwonić do tej osoby, bo to jest 10 minut, bez przesady. I mamy takich dziur 3 razy dziennie na przykład, nie? Plus jeszcze przerwa na obiad, czy na ogarnięcie się, czy na taki czas, nie wiem, typu sterylizacja. Nie wiem, jak u Was wygląda organizacja, no ale to już są dodatkowe 10-minutówki. I tak można w nieskończoność. Po prostu to 10 minut, które normalnie jest traktowane jako prawie nic, tak tutaj jest dużą wartością. I co się składa na to 10 minut? Jestem bardzo ciekawa, czy wy kiedyś obliczyliście, ile może być warte wasz jakiś odcinek czasu w pracy. Najczęściej się to liczy na godziny, no ale te godziny zawsze się i tak dzieli na minuty, no bo tak to jest bardziej adekwatne. Nie? Ale ja akurat w moich obliczeniach wychodzę jakby z bazy roboczo godzinę, żeby później obliczać sobie te mniejsze partie czasu. Ale w drugą stronę też można z minut przechodzić w większej ilości tych minut. Czy wy macie jakieś pomysły na to, ile, nie, może nie ile, tylko co wlicza się w wasz koszt 10 minut, w których nie pracujecie, albo w którym przedłużacie wizytę i nie zwiększając jej wartości, a dałoby radę to zrobić trochę krócej, albo po prostu policzyć więcej, bo wykonałyście więcej pracy niż jest w zakresie tego danej usługi. O, Malwina pisze. Nagle się okazuje, że jesteś w pracy 12 godzin, a zarobiłaś jedynie jakbyś była 4. Mhm. No właśnie, bo to chodzi o, wiecie, wasz czas, nie? Wasz czas jest jednostką... No, ja operuję czasem jako no prawie jak pieniędzmi, nie? To znaczy ja przeliczam swój czas i jakby strata mojego czasu jest dla mnie stratą dużej wartości. Nie? Tak jak pieniądz ma swoją wartość taką materialną, tak dla mnie czas też ma swoją wartość. I to ja tak przeliczam. Ula, jak nie ma 10 minut, to zabieg robi się szybciej. Tak, właśnie do tego też chciałam dojść, ale jak już wyszłaś z tym tematem, to mogę zacząć od tego, bo to jakby nie zrobi różnicy. Kurczę, to jest też nawet jakaś zasada i nawet nie jestem pewna, czy to też nie było nazwiskiem Parkinsona nazywane, że zawsze wykorzystamy wszystko, co mamy. Czyli jeżeli mamy do wykorzystania godzinę, chociaż no, mamy do wykorzystania godzinę, ale z jakiegoś względu to samo musimy zrobić w 45 minut czy 50, To wy też to samo zrobicie. Tak samo. I to się tyczy w ogóle wszystkich przestrzeni w życiu. Ile dostaniemy, tyle weźmiemy. To się mówi, że weźmiesz jeden palec, <laughs> weźmiesz całą rękę. Ale no tak jest, nie? I te przykłady są wszędzie. No zobaczcie, że no jest tyle ulic, ile jest i są korki, nie? I zrobią nowe ulice, ale korki się nie zmniejszają. Te korki nadal są, to znaczy dobra, może się troszeczkę zmniejszą, ale nadal jest zakorkowane miasto. I no nie wiadomo, ile dałoby radę zrobić ulic, żeby to odkorkować, bo zawsze się pojawią nowe samochody. I no to w każdej płaszczyźnie tak jest. Dobra. Monika, zliczałam wszystkie koszty, pensje, ZUS, materiały, księgowość, czynsze, no wszystko, wszystko, wszystko. Dzielę na ilość pracujących, a później dzień dzielę na godzinę. O, wstał nasz psi patrol. Chcesz z nami usiąść, czy usiąść obok? Zapomniałam Was uprzedzić, że nasz jubilat dzisiaj jest w domu. Chcesz usiąść i posłuchać? I się przytulić? Chodź. Dobra, będziemy dzisiaj razem prowadzić ten webinar. Bo Filipek ma dzisiaj urodzinki i właśnie wstał i dzisiaj sobie zrobiliśmy dzień wolny, <laughs> żeby sobie razem dzień spędzić, nie?
Tak.
Tak. Dzisiaj z nami prowadzą również webinar, proszę Państwa, Psi Patrol. O. I duży i mały marszal. Także mamy strażaków na pokładzie, jesteśmy bezpieczni. <laughs> Tytułem wstępu. Wszystkiego najlepszego!
A tu są dwa sale.
Dwa marszale, no.
Ale ten się wydurny trochę.
<laughs> Trochę się wydurnia?
No.
No, trochę się wydurnia.
Bo co tak się na drabinie?
No, Fifi, wiesz co, ja muszę teraz powiedzieć ważne rzeczy, a później sobie zaczniemy świętowanie, dobra?
Czemu?
A ty będziesz słuchał?
Tak.
Dobra, bo to są ważne rzeczy, dobra? Okej. Wracamy do tematu, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda. Miałam nadzieję, że pośpi, bo specjalnie tak późno położyłam go spać. Dobra, jeszcze raz, Monika. Wszystkie koszty, czyli pensje, ZUS, materiały księgowe, czynsze, no wszystko, wszystko dzielę na ilość dni pracujących, a później dzień dzielę na godzinę. Prawie dobrze, ale mam kilka... Nie wiem, Fifi, nie wydurniaj się. <laughs> A później... Znaczy inaczej. Zliczamy wszystko, ale odejmujemy rzeczy. Filipku, ale to nie jest tak, że tylko, wiesz, bo tam z drugiej strony kamery są inne osoby, wiesz? I wszyscy widzą, jak się wydurniasz teraz. Wiesz?
No.
No. <laughs> Sorki. Dobra, i No dobra, już się skupiam, już. Odejmujemy wszystko to, co jest zużywalne typowo na zabieg, tak? Czyli koszty takie typowo zabiegowe, materiałowe, których po prostu nie zużyjemy i koniec, kropka. Odejmujemy koszty takie, które wynikają bezpośrednio z samego zabiegu albo żeby wykonać daną usługę, a jeżeli jej nie wykonujemy, to nie ponosimy tego kosztu. I odejmujemy rzeczy takie jak premie dla pracowników. Nie mylimy tego z wypłatą dla pracowników, znaczy z tą podstawą, tak? Podstawa jest stała, czy ktoś jest, czy nie jest, to jemu się należy, więc to jest nasz koszt do wliczenia do roboczej godziny, ale prowizja już nie, bo prowizja jest liczona od zabiegu i jeszcze nie wliczamy w to kosmetyków do odsprzedaży, tak? I to odejmujemy, ale nie liczymy na ilość dni pracujących, tylko na ilość dni realnie pracujących, ale to jest temat trochę grubszy i my będziemy o tym mówili jutro na webinarze. Także jutro będziemy sobie o tym bardziej mówić, bo tych dni jest dużo mniej niż bierzemy pod uwagę pierwotnie i przez to nam wychodzą przekłamania w roboczej godzinie. Ale tak, jak już to sobie obliczymy, to później dzielimy przez ilość dni, które realnie jesteśmy w stanie przepracować.
Co się tam?
Przeliczamy to właśnie na godzinę, a potem dzielimy jeszcze na minuty.
A to marszałek tam.
Ale Filipek cichutko siedzi, tak? Zaraz sobie jeszcze oglądniemy Psi Patrol, dobra? Dobra, ale cichutko teraz. Dobra? Dobra, dzięki. I tak, i zwiększa organizacja pracy, tak. To Ula się odnosiła do tego, że nawet jak mamy mniej czasu, to i tak zrobimy tyle samo, bo właśnie się spinamy. Jak mamy 2 godzinki, to też byśmy byli w stanie tyle <laughs> przesiedzieć nad tym jednym zadaniem, nie? Sylwia, a ja ostatnio znów walczę, by nie wejść na VAT, ceny rosną, my musimy też podnieść, a próg bez zmian, to jest jakiś dramat. Jest dramat, ale nie mamy na to wpływu, jedyne co możemy zrobić, to po prostu robić swoje i mieć dobrą księgową, która nam podpowie jakby, znaczy zoptymalizować podatki, nie? A tutaj życzenia, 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 dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy i przewijamy.
On też chce gadać.
Ale marszałek będzie mógł rozmawiać, ale jak mama skończy, dobra? Tak? Okej. Czyli mamy to, tak? Czyli już wiecie, co się bierze na roboczą godzinę i którą można potem przeliczyć na minuty. I wiecie też,
Coś ładne jakąś.
jak bardzo jest to ważne. I to nam się potem przełoży ta wiedza, Filipku, ale miałeś cichutko być, tak? Cichutko, już kończę. Ta wiedza się nam przełoży później na całą organizację pracy gabinetu, bo my zaczniemy bardziej ekonomicznie podchodzić do naszego czasu, jako do waluty.
On tam może tam ból.
I też musimy pamiętać zawsze o tym, zawsze musimy o tym pamiętać, że to nie jest tak, że Jak ktoś do nas nie przyjdzie, to trudno sobie nie zarobia. My stracimy dokładnie tyle, ile nam wyjdzie z tych obliczeń roboczo godziny. Dokładnie tyle. To będzie strata kilkunastu, kilkudziesięciu złotych. I to sobie przemnóżmy przez każdą dziurę. No i jak już zaczniemy patrzeć na nasz czas z perspektywy straty, a nie braku zarobku, to już zaczynamy inaczej podchodzić i inaczej się mobilizować do tego, żeby załatać nasze dziury i bardziej ergonomicznie czas.
Ja chyba się zakałem skałę.
Zakałapućkały się już?
No.
No widzicie, każdemu się może zdarzyć zakałapućkać. I Filipek też się już zakałapućkał, ale mam nadzieję, że wy jeszcze nie. <laughs> I że ogarniacie i że to sobie policzycie. Ale nawet jak się zakałapućkaliście, słowo z Kubusia Puchatka, to bez stresu wszystko będę Wam pokazywać, <laughs> jak obliczyć w kalkulatorze, biorąc pod uwagę te wszystkie różne rzeczy.
O, teraz mam. Ja takie zakałem skałę.
I on też się zakałapućkał. Także, ponieważ nasz jubilat już jest zakałapućkany, a ja w zasadzie powiedziałam Wam wszystko, co miałam na dzisiaj Wam przekazać na ten dzień dobry, to poczekamy jeszcze sobie na pytania, czy się jakieś pojawią i czy teraz już się na serio weźmiecie za obliczenie, ile jest warte te niby nic, czyli 10 minut. Poczekamy, aż będą odpowiedzi na pytania. Nie, tak. Tak, czekamy. Czekamy na pytanie, czy teraz, jeżeli do tej pory tego nie zrobiliście, to czy teraz policzycie, ile jest warte 10 minut waszej niepracy, <laughs> waszej roboczo godziny w przeliczeniu na właśnie jakieś tam różne przestrzenie czasowe, czyli na przykład 10 minut. Bo myślę, że jakby może nawet dużo osób z Was, dużo z Was się wcześniej gdzieś tam wiedziało, że tak jest, a nie inaczej, ale czasami trzeba to po prostu usłyszeć <laughs> i tak dobitnie i wtedy się dopiero bierzemy do roboty. Dziękujemy, dziękujemy Uluś. Zaczynamy od fryzjera, bo trochę się nie mogliśmy zebrać ostatnio. No, ale tak a propos tego, że ostatnio Was chyba trochę przeraziłam. Jezu, a ja coś źle... Aha, dobra, myślałam, że ja coś źle przeczytałam, a to chyba chodzi o dużą literkę. Ale nie szkodzi. Internety mają swoją, wiecie, swoją tą. A propos tego, że ostatnio Wam pokazałam asanę i jak wygląda drzewko i w ogóle wszystko, wszystko.
Mogę wyłączyć?
Nie, nie mogę, za chwilkę. To właśnie chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj pracowałam do 2:00 w nocy, dlatego że źle zorganizowałam swój czas. <laughs> I żeby móc dzisiaj być z Fifkiem w domu, no musiałam niestety poświęcić, a jeszcze mamy dzisiaj wieczorem imprezkę, tak?
Leski.
Jest imprezka jeszcze wieczorem, więc trzeba ją przygotować. No więc każdemu się zdarza. Halo! Nikt mi nie napisał, czy będziecie liczyć 10-minutówki wasze. A my czekamy i czekamy. Psi patrol czeka. Moi drodzy, proszę się tutaj zebrać. Tak, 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 tak. Czekam na takie odpowiedzi. <laughs> Będziemy, patrz, tutaj, tu się będą pojawiały takie pik, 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 pik. Tylko liczymy na to, że nasze ciocie, które tam siedzą, nam odpiszą na nasze pytanie, bo my czekamy, nie? Czekamy? O, patrz, Angelika pisze, że będziemy. No, piąteczka Angela. <laughs> Tak? Dobra. No i Marta też będzie. Piąteczka dla Marty. Chcesz dać piąteczkę? <laughs> No, ekstra. Dobra, to mamy już dwa zobowiązania i teraz no jutro bądźcie na tym webinarze, bo tam trochę będę, znaczy trochę dużo będę mówiła o tym, w jaki sposób to wszystko liczyć, ale spokojnie. Mam taki plan, żeby Was przeprowadzić przez to wszystko krok po kroku, bez stresu. No i Ula też, piąteczka. <laughs> Paulina, tak jest szefowo, no, to mi się podoba. Ewelina, tak. No i dobra, mamy tutaj zwartą ekipę na pokładzie. Jak się, pamiętajcie, słowo powiedziane to jest słowo, które nie może być wrzucone na wiatr, więc teraz <laughs> go Power Rangers! Ania też będzie liczyć. No i piąteczka dla Ani. Mamy już naszą ekipę prowadzącą i będziemy wszystko to sobie liczyć po kolei. Aż w końcu policzycie to, co jest do policzenia. Przynajmniej na takim podstawowym poziomie, no bo wiecie, no ja nie jestem analitykiem finansowym, wy nie jesteście analitykami finansowymi. Będziemy spokojnie sobie pogłębiać tą wiedzę i jakoś sobie to poogarniamy. A tymczasem w ten piękny urodzinowy dzień życzymy Wam samych dobrych, miłych przygód, tak? I... O, nie czekaj, Filip, nie! O, sorry, już prawie byśmy Was wyłączyli przez przypadek. No i zrób papa.
Papa.
Wyślesz buziaczki? Ach, buziaczki. No to pa, pa, pa!
Papa. A pokaż mi więzieniarki.
Więźnia.